Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić kolejkę, ale nie będzie to zwykła kolejka, będzie to kolejka z lodu. Tak, będzie to dość prosta do wykonania kolejka i w miarę szybka. Wydaje mi się, że tak naprawdę wydaje mi się nawet szybsza niż taka tradycyjna, zwykła z wykorzystaniem torów. No okej, pierwsze co to właśnie wiadomo, musimy sobie wybrać miejsce, w którym chcemy mieć tą kolejkę, w sensie musimy sobie przygotować miejsce na nią. Musi być co najmniej 3 na 3 najlepiej jakby była, w sensie o, mniej więcej tak wielkościowo powinno starczyć nam. Ja tak szybko tutaj wykopię, na kreatywnym jestem, więc jakiegoś większego z tym problemu nie powinienem tu mieć. Będzie, mówię, ja pokażę wam mniej więcej tutaj, jak to będzie wyglądać w takiej malutkiej przestrzeni. Oczywiście to nie ma różnicy żadnej, na jakiej wielkości chcemy to umieścić. To będzie działało tak samo. Jeśli chodzi o samą budowę, jest bardzo łatwa. Potrzebujemy lodu, szkła i łódki tak naprawdę, więc jeśli mam gdzieś blisko biom zimowy, sobie wezmę jeszcze tutaj pochodnie może, żeby tutaj trochę rozświetlić. Chwila, gdzie to miałem postawić najlepiej? Dobra, gdzieś tu chyba będzie, o, tak wyżej. Dobra. No, tyle mi starczy. Więc jeśli mamy gdzieś blisko biom zimowy, to dość łatwo możemy sobie taką właśnie kolejkę zrobić. Okej, no ja tutaj zrobiłem taki mały, powiedzmy, korytarzyk. I teraz tak, musimy na bocznych ściankach postawić szkło. Musimy szkło, raczej tutaj dokładniej szyby. Musimy postawić w ten sposób na całej szerokości. Tam wiem, że da się też chyba jakoś co drugie szkło stawić, ale wiem, że to działa tak samo, jeśli stawimy po prostu obok siebie całe szkło. No, tu musimy oczywiście sobie, oj, żeby się nam to nie łączyło tutaj. No i dobra, mam coś takiego. Następnie kładziemy sobie lód co drugą kratkę. Ok. I tak naprawdę nasza kolejka jest skończona. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Teraz wystarczy, że postawimy tutaj naszą łódkę. Bo to już jest niepotrzebne. Wejdziemy w nią. Jak widzicie, ona jest dość szybka. No mówię, tutaj na takiej małej odległości może tego nie widać. Czekajcie, i jeszcze zaraz wam pokażę, co zrobić. Oj. Shiftem się wychodzi. Co jeszcze, żeby z tej łódki łatwo wyjść, zaraz wam pokażę, co zrobić. Przyda nam się do tego kaktus w sumie. Ok, tu mam takie coś.
Tu stawiamy piasek. Sand. Tutaj musimy sobie postawić piasek, oczywiście kaktus. O jeny, tego kaktusa muszę szukać. Jak był kaktus po angielsku? Jeny, jeszcze mi nazwa wypadła z głowy. No nic, to sobie znajdę ręcznie. Głupek ze mnie, ale... Pewnie gdzieś tutaj już ominąłem. To jest ogólnie wersja 1.16. Więc też tutaj widzę. A, tak. Co się stało? To szkło się zmieniło w ten? Dziwne. Nigdy takiej sytuacji nie miałem w sumie. Okej. Czekaj, to jest zwykłe szkło? Czemu to się zamienia w ten? <laughs> Bez sensu. Okej, nie powinno się zamienić ten. Dobra. Kaktus. A, gdzie miałem kaktus w roślinach to będzie? Jest, kaktus przez C, nie przez K. Coś jest nie tak z tą jedną kostką. Czekajcie, ice. A, czy to będzie ten ice? Też chyba może być, mi się wydaje. To chyba nawet będzie ten ice, nie? Tak, to jest taki ice. On może być? Czekajcie. Nawet nie wiem w sumie, to nie jest pierwszy raz, kurde, widzę. No to chyba bez znaczenia, który lód jest tak naprawdę. No to sobie musicie sami wykopać. Ok. No i tu mam kaktusa tak naprawdę. O, mam nadzieję, że w dobrej odległości to postawiłem. I jak po prostu lecimy w niego, to po prostu niszczy się nam łódka i mamy. Bardzo prosty system. Czekajcie, z tego lodu to normalnie da się robić, nie? Żeby tutaj nie było, że coś was w błąd wprowadzę. Dobra, to ten lód. Tak, no tak samo, jak widzicie, no to dość sprawnie to chodzi, bo to wiecie, na tym lodzie to wszystko się opiera. Kaktusa sobie postawimy. Mówię, dość prosty system, jeśli chcecie gdzieś prosto jechać, nawet jeśli byście chcieli gdzieś w jakąś stronę też pojechać, pewnie by też nie było jakiegoś większego problemu sobie to odpowiednio zrobić. A przy okazji, no dość, no mówię, prosty system jest prosty, bo tak naprawdę potrzebujemy piasek, którego jest mnóstwo na różnych plażach tutaj, wyspach i w ogóle. I w sumie ten potrzebujemy lód, który też jakoś większym problemem zdobyć nie jest. I tak to wygląda. Proste, ale na pewno przydatne, więc jeśli Wam się odcineczek taki podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie kanał. Zapraszam też na live'y, które będą się już niedługo na kanale pojawiać na pewno. No i tyle. Cześć.